Dzień dobry. Ja się nazywam Agata Marjańska i jestem koordynatorem powstających treści Poradnika Równego Traktowania, który dotyczy kultury, religii i bezwyznaniowości w gdańskich placówkach edukacyjnych. I chciałabym Państwa zaprosić na konsultacje dotyczące poradnika i pokazać jego treść, opowiedzieć trochę o nim. Zaczynamy. Jak widać, tak wygląda strona tytułowa naszego poradnika. Poradnik składa się z kilku rozdziałów, jest podzielony na kilka takich ważnych treści, ważnych działów. I pierwszy z nich dotyczy przepisów prawa. Jest związany z przepisami prawa, które opowiadają, mówią o zajęciach religii, etyki i wychowania do życia w rodzinie. Ten rozdział napisany został przez prawnika. Są to bardzo praktyczne wskazówki dotyczące właśnie naszych przepisów prawa. Znajdziecie tam Państwo informacje na temat tego, kogo można zapisać na wyżej wymienione zajęcia, z jakich zajęć można ucznia wypisać, a na jakie ucznia można zajęcia ucznia zapisać. Często dyrektorzy na początku roku borykają się z różnymi informacjami, co mogą zrobić, czego nie mogą zrobić, szukają informacji w różnych przepisach. Tutaj w poradniku wszystko jest zgromadzone w jednym miejscu. Znajdziecie Państwo linki, odniesienia do ustaw, rozporządzeń i różnych przepisów. I to, co jest bardzo ciekawe i atrakcyjne w naszym odczuciu, to są komentarze prawne. Właśnie udostępniam na ekranie. Prawnik tutaj podpowiada takie praktyczne wskazówki, jak można interpretować prawo i jak można wykorzystać je w szkole. Na przykład słynne zapisywanie i wypisywanie na zajęcia. Nam się wydaje, że jest to oczywiste, a jednak niekoniecznie. Na początku roku rodzice nie powinni wzajemnie widzieć, kto jest, na jakie zajęcia się zapisuje, kto się nie zapisuje, więc warto tutaj naprawdę się do tego odnieść, poczytać. Komentarze są dosyć obszerne i naprawdę bardzo, bardzo praktyczne. Odnoszą się też do etyki, do tego, czy brać pod uwagę na przykład zdanie dziecka, czy nie brać pod uwagę zdanie 14-12-latka, na przykład przy wyborze lekcji religii, czy wychowania do życia w rodzinie. Więc tak wygląda wygląda pierwszy rozdział. To, co też bardzo istotne i potrzebne, możecie tutaj Państwo znaleźć formularze, już gotowe formatki do zapisywania i wypisywania dzieci na religię, etykę i WDŻ. Przedstawiam jeden z formularzy. Także znajdziecie Państwo formularze dla uczniów niepełnoletnich i dla uczniów pełnoletnich. Także jest to bardzo praktyczne narzędzie, ponieważ można sobie skopiować i użyć bezpośrednio. W formularzach zawsze są aktualne podstawy prawne, co jest też bardzo istotne dla dyrektorów, żeby nie szukali gdzieś informacji, tylko wszystko to jest w jednym miejscu zgromadzone. Drugi taki nasz dział, rozdział, który jest bardzo istotny i na którym się skupiliśmy, to jest tak zwana inkluzywność. Inkluzywność w naszym rozumieniu, czyli szacunek i akceptacja różnorodności. I w tym rozdziale skupiamy się na bardzo praktycznych wskazówkach i informacjach, na przykład dotyczących języka wielokulturowego, języka różnorodności. Jakiego języka powinien, mógłby używać dyrektor, nauczyciele, tak żeby wspierać tą różnorodność, uwzględniać i akceptować wszystkich uczniów swojej szkoły, różnych wyznań, różnych kultur i różnych narodowości, bez oceniania i bez stereotypów. My czasami na co dzień nie zastanawiamy się i niektóre rzeczy mówimy z automatu. Takim przykładem jest powiedzenie nasze dzieci o dzieciach wyznania rzymskokatolickiego, czy nasze święta. Więc tutaj są takie bardzo praktyczne i ciekawe naprawdę wskazówki do tego, jakiego języka używać w stosunku do dzieci, żeby mówić tak, żeby uwzględniać potrzeby i wszystkich po prostu uczestników naszej placówki. Znajdziecie też Państwo w temacie inkluzywności informacje o tym, jak w ogóle w szkole czy w przedszkolu wprowadzać temat wielokulturowości, wielowyznaniowości, jak rozmawiać na ten temat z dziećmi, jakie pytania im zadawać, jak sprawdzać, co wiedzą w tym temacie, czego nie wiedzą. Tutaj chciałam Państwu pokazać na ekranie wymienione gminy, wyznania, w Gdańsku, do których możecie się zgłosić po to, żeby wzbogacić swoją ofertę szkolną i nawiązać współpracę z tymi placówkami, miejscami, tak żeby mogły tą tematykę wielokulturowości i wielowyznaniowości wprowadzać w waszych szkołach. To są miejsca, które są bardzo chętne do tego, żeby się w Państwa placówkach pojawiać. W rozdziale wielokulturowości znajdziecie też przykłady scenariuszy do tego, jak prowadzić zajęcia z dziećmi na temat właśnie wielowyznaniowości, czy propozycje literatury, publikacji na temat różnych religii dla dzieciaków. Tych propozycji literackich nie ma w Polsce dużo, więc tutaj fajnie są zgromadzone wszystkie w jednym miejscu. Scenariusze zajęć są naprawdę właściwie tak przygotowane, że można wziąć i przeprowadzić bardzo ciekawą i mądrą lekcję. I jeszcze jeden aspekt, który też znajdzie się w rozdziale dotyczącym inkluzywności, dotyczy składania życzeń z okazji różnych świąt. Możecie Państwo przeczytać życzenia neutralne światopoglądowo, życzenia z okazji na przykład Bożego Narodzenia, jak składać uczniom czy rodzicom wierzącym w religię rzymskokatolicką, czy na przykład osobom innych wyznań. Więc jest to bardzo ciekawa propozycja. I ostatni taki duży i chyba najważniejszy temat to są dobre praktyki w mieście Gdańsk. W mieście Gdańsk jest sporo miejsc, placówek, przedszkoli, szkół, które w różny sposób wprowadziły już i są w procesie wprowadzania wielowyznaniowości w Gdańsku i dyrektorzy tych szkół zgodzili się, żeby z nami porozmawiać i poopowiadać o swoich doświadczeniach z tym związanym. I naprawdę jest to bardzo dużo ciekawych wskazówek i podpowiedzi, co można robić po to, żeby uwzględniać tą wielowyznaniowość. Jedną z ciekawych podpowiedzi jest na przykład organizacja dnia 21 maja. Mamy Światowy Dzień Różnorodności Kultury dla Dialogu i Rozwoju. I na przykład wprowadzenie takiego święta w szkole otwiera nas pozwala nam na szerszą perspektywę, na szersze otwarcie. Więc W tych dobrych praktykach można poczytać o tym, co dyrektorzy robią, jakie zajęcia można dla dzieci organizować w ramach okienek tak zwanych, czyli nieuczęszczania na lekcje religii rzymskokatolickiej czy na lekcje wychowania do życia w rodzinie. Są też przykłady tego, jak w szkołach organizowane są na przykład dni patrona. Jeżeli patronem szkoły jest święty jakiś patron, to jak te dni patrona organizować w sposób bezwyznaniowy, w sposób, który będzie też akceptowany przez uczniów innych wyznań, innych religii. Więc bardzo, bardzo praktyczne i ciekawe wskazówki od dyrektorów gdańskich placówek. Tak wygląda nasz poradnik. Mam nadzieję, że tutaj Państwo go widzicie. Dyrektorzy dzielą się z nami informacjami o tym, jak można w szkole zorganizować też święto Halloween, uwzględniając jednocześnie osoby, które na przykład nie chcą brać udziału w tym święcie. Więc dużo ciekawostek na temat organizacji rekolekcji wielkopostnych, czy różnych propozycji związanych z takimi świętami, jak z takimi może bardziej obrzędami szkolnymi, jak święcenie tornistrów. Więc sporo tego jest do poczytania i bardzo serdecznie zapraszamy, żeby skonsultować się i przeczytać poradnik i udzielić nam informacji. Wszystkie osoby, konsultacje dotyczące naszego poradnika będą trwały do dnia 14 grudnia i wszystkie osoby, które chciałyby otrzymać link do tych konsultacji, proszone są o wysłanie maila na wyświetlony tutaj mail kontakt@gcrt.pl. Serdecznie zapraszamy do konsultacji.